Minecraft, ale nie mogę mówić słowo na K. O, lecimy. Zbieramy firebole. O, idzie do nas Hugox i umarł. Szybka wełna. Muszę się trochę postarać, bo <laughs> nie wiem, jak to w sumie każda liczba jest na tą literę, dlatego nie mogę powiedzieć. Muszę się tak ubezpieczać. O, leci do nas Hugox. Eee! A! No kurw!